W starych murach, gdzie od pokoleń bije serce rodu, po pogrzebie seniora narodziła się cicha wojna. Dokumenty własności, dotąd traktowane jako nienaruszalne, stały się zarzewiem sporu, który grozi rozdarciem rodziny. Rodzeństwo, zamiast znaleźć oparcie w wspólnym smutku, oddala się od siebie pod ciężarem materialnych roszczeń i wzajemnej podejrzliwości. Prawa aktów prawnych zderzają się z historią, którą zna tylko jedna osoba, babcia. Przez lata chroniła bliskich bolesną prawdą, wiedząc, że legalność nie zawsze oznacza sprawiedliwość. Ale gdy stabilność jest zagrożona, milczenie staje się niemożliwe. Babcia musi wyznać, kto naprawdę włożył duszę w te fundamenty. To wyznanie na zawsze zmieni definicję dziedzictwa. Ciężar minionych pokoleń zdawał się wisieć w powietrzu starego salonu dworu pod Lipą. Mimo że był to salon reprezentacyjny, obecnie panował w nim chłód, nie tylko temperaturowy. Przy masywnym, dębowym stole, pokrytym starym, haftowanym obrusem, siedziało rodzeństwo w śmiertelnej ciszy. Na środku stołu, pod lampą z popękanym abażurem, leżały akty własności, stos pożółkłych kartek, które miały być dowodem niepodważalnej prawdy, a stały się przyczyną rozłamu. Krzysztof parsknął śmiechem, pozbawionym wesołości. Ignacy Pawlak? Postać z opowieści. Człowiek, który pracował u dziadka, latami, całe życie. Czy myślisz, że tata ukryłby przed nami testament albo sfałszował dokumenty? Jesteś paranoiczna, Magda. Jesteś po prostu zła, że tradycja nakazuje, by to ja, nie chodzi mi o tradycję. Przerwała mu Magdalena, uderzając pięścią w stół, aż akty własności podskoczyły. Chodzi mi o prawdę, mamo. Powiedz mu. Ty pamiętasz rok 1958. Pamiętasz, jak dom pod Lipą wyglądał po tych strasznych zimach. Pamiętasz, kto go naprawdę podniósł z ruiny. Jadwiga powoli podniosła wzrok. Spojrzenie, którym obdarzyła dzieci, było przepełnione rezygnacją, jakby wiedziała, że nadszedł moment, którego bała się przez 6 dekad. Ciężar sumienia stawał się nie do zniesienia. To nie jest takie proste, dzieci, szepnęła Jadwiga, a jej głos, choć słaby, natychmiast uciszył kłótnię. Nie chodzi tylko o prawo pisane. Krzysztof zmiękł, widząc łzy zbierające się w oczach matki. Mamo, nie musisz się martwić. Wszystko jest zgodne z prawem. Magdalena po prostu szuka dziury w całym. Właśnie w tym jest problem, Krzysiu, odparła Jadwiga, kiwając powoli głową. Że prawo bywa czasem ślepe na serce. A historia tego domu, historia dworu pod Lipą, jest historią serca. Wstała z fotela z wysiłkiem.
Jej postawa, zazwyczaj krucha, nagle nabrała godności matriarchini, która właśnie podjęła najcięższą decyzję w swoim życiu. Podeszła do starej, dębowej komody, w której od lat trzymała swoje skarby i pamiątki. Pamiętała dobrze dzień, kiedy to wszystko ukryła. Chciałam to zabrać ze sobą do grobu, powiedziała, jej głos drżał. Ale nie mogę pozwolić, żebyście nienawidzili się przez kłamstwo, które ja i wasz ojciec Stanisław pielęgnowaliśmy. Co to jest, mamo? Pamiętnik, odparła Jadwiga, otwierając go na stronie z 1958 roku. Papier był kruchy i pachniał stęchlizną. Pamiętnik, który opisuje, jak ten dom naprawdę powstał po raz drugi. Krzysztof, legalista, był zdezorientowany. Dla niego liczył się akt notarialny z 1990 roku. Co miały do tego notatki sprzed ponad pół wieku? To jest dowód na to, co widziałaś w archiwum, Magdo. Prawda o Ignacym Pawłaku, powiedziała Jadwiga, z trudem przełykając łzy. On nie był tylko pracownikiem. Jadwiga usiadła i zaczęła opowiadać, a jej słowa wypełniły ciszę w dworze pod lipą. Była to historia o czasach, gdy państwowe ziemie były trudne do nabycia, a biurokracja mogła zabrać wszystko. Magdalena słuchała, a jej pierwotna podejrzliwość ustępowała miejsca głębokiemu, bolesnemu zrozumieniu. Ignacy Pawlak sprzedał wszystko, co miał stary młyn pod miastem i za te pieniądze kupił materiały, zatrudnił ludzi. Przez 2 lata, z gołymi rękami, odbudowywał dwór pod lipą cegła po cegle. Zbudował nowy dach, odnowił fundamenty. Właściwie, to on jest prawdziwym budowniczym tego miejsca, wyznała Jadwiga. Krzysztof wstał, zdenerwowany. Ale dlaczego, mamo? Dlaczego nie widnieje w żadnych aktach? Dlaczego ojciec? Bo w tamtych czasach, żeby uniknąć konfiskaty i skomplikowanej procedury uzyskania praw, które groziły Ignacemu z racji jego problemów prawnych po wojnie, musieliśmy to formalnie ukryć. Stanisław, twój ojciec, obiecał mu. Zawarli cichą umowę. Nieformalne porozumienie. Że dworek pod lipą będzie stał na nazwisku Wójcików, by zapewnić mu bezpieczeństwo prawne, ale Ignacy będzie faktycznym właścicielem. Będzie tu mieszkał i będzie to jego dom, a po jego śmierci przejdzie na jego spadkobierców? Dokończyła Magdalena, chwytając się za usta. Jadwiga pokręciła głową. Ignacy nie miał nikogo. Ale chciał, żeby pamięć o jego pracy przetrwała. Kiedy zmarł, Stanisław formalnie przejął cały majątek, co już wcześniej było ustalone. Ale obiecał Ignacemu, przysiągł mi, że jeśli kiedykolwiek nastąpi chwila, w której Wójcikowie będą gotowi walczyć o ten dom, przypomni im, kto włożył w niego serce i duszę. Jadwiga wskazała na złoty krzyżyk. To był jedyny majątek Ignacego.
Włożył go do kamienia w fundamencie, zanim położono ostatni tynk. Stanisław go stamtąd wyjął po jego śmierci, jako jedyną pamiątkę. Krzysztof usiadł ciężko, opierając łokcie na stole. Legalista, całe życie wierzący w moc papieru, musiał zmierzyć się z prawdą moralną, która unieważniała każdą pieczęć. Akt własności, który uważał za nienaruszalny, stał się teraz tylko zimnym dokumentem, przykrywającym wieloletnią zdradę honoru. A więc, ten dom nie jest nasz? Wyszeptał. Formalnie, tak, jest. Ale spójrz na to, powiedziała Jadwiga, wskazując na stary pamiętnik. To nie jest testament prawny. To jest zapis sumienia. Ignacy Pawlak poświęcił swoją przyszłość, by utrzymać ten dom przy życiu. Nasza własność jest obciążona długiem, Krzysiu. Jadwiga wzięła do ręki akty własności i położyła je obok pamiętnika Ignacego. Zmiana definicji dziedzictwa jest nieunikniona. Dziedzictwem nie są cegły, nie jest ziemia, ani nawet akt notarialny. Dziedzictwem jest pamięć o poświęceniu. Magdalena podniosła złoty krzyżyk, trzymając go delikatnie. Zrozumiała, że jej intuicja, podszeptująca jej o lukacz w historii, była słuszna. Nie chodziło o sfałszowanie, ale o wyparcie prawdy historycznej i moralnej. Patrząc na brata, który wciąż trawił szok, powiedziała: myślę, że powinniśmy zmienić definicję. Ten dom nie jest naszym majątkiem. Jest naszą odpowiedzialnością. Musimy honorować pamięć Ignacego. Krzysztof wreszcie podniósł wzrok. Jego rysy twarzy złagodniały, a zmarszczki zmartwienia ustąpiły miejsca głębokiej żądumie. Cała jego wiara w niepodważalność legalnego tytułu runęła pod ciężarem moralnego długu. Zrozumiał, że prawdziwy właściciel domu leżał nie w urzędzie, ale w historii, którą pielęgnowała babcia Jadwiga. Dwór pod Lipą był pomnikiem pracy i poświęcenia, nie tylko rodowej pychy. Jadwiga, uwalniając się od ciężaru milczenia, poczuła ulgę. Jej wyznanie, choć bolesne, uratowało więzi rodzinne przed całkowitym rozpadem. Walka o dziedzictwo została zakończona, ale nie przez zwycięstwo jednej ze stron. Została zakończona przez uznanie, że to, co naprawdę się liczy, to historia serca, która przetrwała wszystkie dokumenty i lata milczenia. Rodzina Kowalskich, teraz Wójcików, została na zawsze zmieniona, stojąc na fundamencie, w którym, jak wiedzieli, spoczywał złoty krzyżyk Ignacego Pawlaka, symbol nieoficjalnego, lecz prawdziwego dziedzictwa. Magdalena trzymała w dłoni złoty krzyżyk. Był chłodny i gładki. Czuła, że to nie tylko pamiątka, to kotwica, która połączyła ją z duchem Ignacego, z duchem prawdziwego budowniczego. W jej oczach nie było triumfu, tylko głęboki smutek i żal. Zrozumiała, że jej ostra intuicja i poszukiwanie luk w dokumentach nie wynikały ze złośliwości, ale z podświadomego wyczucia tej dawnej niesprawiedliwości, która wrosła w mury dworu pod Lipą.
Krzysztof wreszcie się poruszył. Podniósł wzrok na matkę, Jadwigę. W jego głosie pobrzmiewała nie złość, ale głęboki, palący zawód. Mamo? Jak ojciec mógł? Jak Stanisław mógł żyć z tym przez tyle lat? Każdego dnia, przechodząc przez te progi, wiedział, że to nie jest jego w całości. Wiedział, że ten dom, ta część Brzuski Wielkiej, zawdzięcza istnienie komuś innemu. A MY? My żyliśmy w tej iluzji. Jadwiga nie broniła zmarłego męża. Jej twarz, naznaczona głębokimi zmarszczkami, wyrażała lata ukrywanego cierpienia. On też cierpiał, Krzysiu. Tamte czasy, lata 50. pożar zniszczył prawie wszystko. Stanisław nie miał siły, nie miał środków, a co gorsza, miał formalne problemy z prawem do ziemi, które mogły skończyć się konfiskatą, gdyby zaczął remont. Ignacy nie miał nikogo, kogo by chronił przed systemem. Ale miał serce. Miał też pieniądze ze sprzedaży młyna. Musieli to zrobić, żeby ocalić dworek. Więc to było poświęcenie, podsumowała Magdalena, jej głos był cichy. Ignacy poświęcił swoje formalne prawa, aby dom pod lipą przetrwał. A Stanisław obiecał mu honor, który później ukrył. Obiecał mu, że dopóki będzie żył, Ignacy będzie tu panem. I był. Mieszkał w najlepszym pokoju, pracował w ogrodzie, decydował o wszystkim. Kiedy Ignacy zmarł w 1990 roku, przysięga została zachowana. Ale Stanisław nie miał siły, by opowiedzieć wam prawdę i zburzyć rodową legendę. Zostawił te akty własności formalnie na Krzysiu, by zapewnić stabilność. Myślał, że nikt nigdy nie zakwestionuje historii. Krzysztof wziął do ręki stary pamiętnik. Przewrócił kartki, szukając wpisów z 1958 roku. Papier był chropowaty pod jego palcami. Czytał urywki opisujące zakup cegieł, mozolną pracę przy fundamentach, dumę Ignacego z każdego nowego, mocnego muru. To nie był beznamiętny dokument prawny, to była żywa relacja o tworzeniu domu. Mieliśmy być dumnymi spadkobiercami. Dumą Brzuski Wielkiej, wymamrotał Krzysztof. A okazuje się, że jesteśmy beneficjentami wieloletniego długu. Całe życie wierzyłem, że ta ziemia i ten dom to owoc wysiłku naszego rodu. I tak było, Krzysiu, ale nie tylko naszego, sprostowała Jadwiga, w jej oczach pojawił się cień dawnej energii. Ignacy stał się częścią tego rodu, choć nie był z nami spokrewniony. Czy to, że ktoś formalnie nie nosił nazwiska Wójcik, umniejsza jego miłości do tego miejsca? Właśnie to jest sedno. Prawdziwa własność nie zależy od papieru.
Magdalena podeszła do wielkiego, kamiennego kominka, który pamiętał czasy przed pożarem i odbudowę w 1958 roku. Wiedziała, że gdzieś w fundamencie, pod tynkiem, spoczywał jeszcze kamień, w którym przez lata leżał ten złoty krzyżyk. Mamo, w archiwum miejskim widziałam, że formalny wpis w księdze wieczystej ma dziwną lukę, datowaną na czas po śmierci Ignacego, powiedziała Magdalena. Ojciec musiał się spieszyć z formalizowaniem wszystkiego, żeby zatrzeć ślady nieformalnego porozumienia. Jadwiga westchnęła, przytakując. Tak. Zrobił to ze strachu i zmęczenia. Bał się, że jeśli prawda wyjdzie na jaw, dworek pod lipą straci na wartości, a my stracimy szacunek w Brzózce Wielkiej. Stanisław był człowiekiem honoru w małych sprawach, ale w sprawie tego domu jego honor był skompromitowany. Krzysztof podniósł głowę. Legalizm ustąpił miejsca pokorze. Zrozumiał, że jego wcześniejsza upartość wynikała z dumy, która okazała się pusta. Walka z Magdaleną o legalny kawałek papieru była ślepą uliczką. Prawdziwa walka toczyła się o to, jak zadośćuczynić temu niewidzialnemu długowi. Jeśli Ignacy nie miał spadkobierców, to nie mamy komu prawnie zwrócić tego domu, powiedział Krzysztof, analizując sytuację z prawniczą precyzją, choć już bez dawnej determinacji. Magdalena usiadła obok brata. Położyła dłoń na aktach własności, a drugą na starym pamiętniku. Musimy ocalić jego pamięć, powiedziała. Nie w dokumentach, ale w naszym życiu i w tym miejscu. Złoty krzyżyk błyszczał w jej dłoni. Był symbolem człowieka, którego życie zostało wtopione w te mury. Krzysztof wreszcie skinął głową. Zdeterminowany, uparty legalista zniknął, zastąpiony przez mężczyznę obciążonego nowo odkrytą odpowiedzialnością moralną. Mamy obowiązek wobec Ignacego. Jak możemy go uczcić, mamo? Jadwiga uśmiechnęła się lekko. Uwolniła się od ciężaru 6 dekad milczenia. Wiedziała, że ujawnienie prawdy nie doprowadziło do rozłamu, którego się obawiała, lecz do głębszego połączenia. Rodzeństwo, zamiast walczyć o dziedzictwo formalne, połączyło się w służbie dziedzictwu moralnemu. Wystarczy, że dom pod lipą zawsze będzie stał otworem dla tych, którzy włożyli w niego serce. Wystarczy, że w historii tej rodziny, obok Stanisława, pojawi się prawda o Ignacym. To jest jego testament. Krzysztof wstał, podszedł do okna i spojrzał na ogród w Brzózce Wielkiej, który powoli wyłaniał się z ciemności głębokiej nocy. Zobaczył stary, krzywy pień lipy, która dała nazwę ich dworowi. Nie widział już tylko nieruchomości. Widział wysiłek, pot i miłość Ignacego. Dom zostanie, oświadczył Krzysztof. Ale zmienimy jego tablicę. Dodamy datę 1958, imię Ignacego Pawlaka. Musimy to zrobić publicznie. Niech mieszkańcy Brzózki Wielkiej wiedzą. Niech wiedzą nasze dzieci. To będzie nasze zadośćuczynienie. Magdalena poczuła ulgę.
To była prawda, której szukała, nie tylko potwierdzenie luk w dokumentach, ale przywrócenie godności zmarłemu. I musimy udostępnić ten pamiętnik. Niech historia serca będzie ważniejsza niż historia papieru, dodała. Jadwiga Wójcik, matriarchini, podeszła do dzieci i objęła ich oboje, po raz pierwszy od śmierci Stanisława czując prawdziwy spokój. Prawda, choć bolesna, oczyściła atmosferę. To jest prawdziwe dziedzictwo, dzieci, szepnęła. Dom pod lipą stoi na miłości. Rodzeństwo, choć formalnie pozostawało właścicielami, czuło się teraz bardziej stróżami i powiernikami niż posiadaczami. Dokumenty formalne zostały, ale ich wartość zmalała do niczego. Zwycięstwo nie należało do Krzysztofa, który miał akt notarialny, ani do Magdaleny, która odkryła luki. Zwycięstwo należało do pamięci Ignacego Pawlaka, prostolinijnego człowieka, który włożył duszę w cegły. Następnego ranka, w blasku poranka, Krzysztof i Magdalena, razem z Jadwigą, podjęli decyzję. Akty własności zostały złożone z powrotem do szuflady. Obok nich, na honorowym miejscu, położono stary pamiętnik Ignacego. Dom, który od pokoleń był symbolem rodu Wójcików, stał się teraz pomnikiem poświęcenia i moralnej odpowiedzialności, stojąc w Brzózce Wielkiej jako cichy świadek, że prawdziwa własność zawsze spoczywa w historii serca. Konflikt o dziedzictwo został zakończony, a rodzina, choć wstrząśnięta, została ocalona przez prawdomówność babci. Stanowili teraz nową rodzinę, ugruntowaną nie na prawie, lecz na długu i miłości. Poranne słońce, łagodne i nieśmiałe, sączyło się przez zakurzone okno pracowni Krzysztofa. Pomieszczenie, zazwyczaj schludne i pełne prawniczej powagi, wyglądało na pobojowisko. Na biurku, obok siebie, leżały akty własności, symbol prawniczej mocy i stary pamiętnik, świadectwo prawdy serca. Krzysztof siedział przy biurku, ale nie patrzył na dokumenty. Patrzył na własne dłonie. Magdalena weszła cicho, niosąc dwie filiżanki gorzkiej, mocnej kawy. Podała jedną bratu. Nie spałeś, stwierdziła, siadając naprzeciw niego. Spałem, ale to nie był sen, odparł, biorąc łyk. Kawa była potrzebna. Odzyskał już zewnętrzną fasadę swojej postawy, ale pod nią czuł pustkę i palący obowiązek. Ojcowski honor. Wiesz, w Brzózce Wielkiej to wszystko. Byliśmy wzorem, dowodem na to, że ciężka praca i tradycja popłacają. Magdalena przytaknęła. A teraz? Musimy stać się dowodem na to, że prawda i moralność są ważniejsze. To droższa waluta, chociaż trudniejsza do zaakceptowania przez sąsiadów. Krzysztof odsunął na bok akta. To go już nie interesowało. Liczyło się to, co zostało spisane ręcznie, te chropowate, pożółkłe kartki, które opisywały każdy dzień budowy dworu pod lipą. Muszę zorganizować nową tablicę, powiedział, jego głos był suchy i rzeczowy, lecz bez dawnej wyniosłości. Nie tylko małą, dyskretną pamiątkową inskrypcję. Coś widocznego.
Musimy usunąć ten staroświecki mosiądz z nazwiskiem Wójcik i datą 1901 roku. Zastąpimy to nową inskrypcją, która wskaże na lata 1958-1990 jako kluczowe dla istnienia tego domu. I imię Ignacego. Magdalena podeszła do okna, spoglądając na podwórze, gdzie Jadwiga, mimo wczesnej pory, już krzątała się obok rabaty. Musimy też porozmawiać z proboszczem, dodała. Stanisław zawsze przekazywał dużą część dochodów na renowację kościoła, podtrzymując reputację hojnego pana dworu. To Ignacy Pawlak pracował fizycznie na te pieniądze. Powinno to być zadośćuczynienie publiczne, nie tylko wewnętrzna rodzinna sprawa. Krzysztof zmarszczył czoło. Wystawienie rodzinnej hańby na widok publiczny w Brzózce Wielkiej było najtrudniejszą rzeczą, jaką kiedykolwiek musiał zrobić. Ludzie zaczną mówić. Wyobrażasz sobie plotki? Że Wójcikowie ukradli dom? Że Stanisław był oszustem? To nie było kradzież w sensie materialnym, tylko moralnym, sprostowała Magdalena. Stanisław ocalił ten dom, ale zapłacił za to cenę milczenia, ukrycia prawdy. Nadszedł czas spłaty. Lepiej, jeśli to my ujawnimy, niż gdyby ktoś z archiwum miejskiego kiedyś odkrył te luki i wykorzystał je przeciwko nam. Zresztą, w tym miasteczku, prawda zawsze ma krótki żywot. W końcu ludzie docenią naszą szczerość, jeśli tylko postąpimy z godnością. Krzysztof westchnął, ale w jego oczach była nowa determinacja, już nie obrona praw, lecz dążenie do sprawiedliwości. Dobrze. Zajmę się tablicą i papierami urzędowymi. Pokażę pamiętnik urzędnikowi. Niech zobaczy, że to nie jest fanaberia, lecz historia. A ty? Co zrobisz? Magdalena spojrzała na złoty krzyżyk, który nosiła na szyi od wczoraj. Muszę dokończyć to, co zaczęłam. Muszę zobaczyć, gdzie leży jego serce. Magdalena zeszła do piwnicy dworu pod lipą. Zapach stechlizny i ziemi był intensywny. Mury były tu grube, kamienne, osadzone głęboko w glebie Brzózki Wielkiej. To właśnie tu, w najstarszej części domu, leżał fundament, który przetrwał pożar i który Ignacy odbudował w 1958 roku. Pamiętnik, który trzymała w ręku, był otwarty na stronie opisującej wmurowywanie kamienia węgielnego po odbudowie. Dzisiaj, 14 sierpnia 1958 roku, Stanisław ma swoje akty na ziemię, ja mam cegły i siłę. Nie chcę nazwiska na papierze, chcę to miejsce. Włożyłem kamień z moją małą pamiątką, tym krzyżykiem od matki. To kotwica. Dopóki jest tu, to jest moje serce. Wiem, że Stanisław nie ma łatwo, ale ten dom ma stać. Będzie.
Stał. Magdalena wiedziała, że krzyżyk, który teraz nosiła, został przez Ignacego wyjęty z tego miejsca tuż przed śmiercią i przekazany Stanisławowi, jako symbol spełnionego długu i zaufania, a Stanisław, w akcie skompromitowanego honoru, przechowywał go w sekretnej szufladzie, nie mając odwagi go pokazać. Używając latarki, oświetliła miejsce pod kamiennym kominkiem, który stał w salonie, ale którego fundamenty spoczywały tutaj, w piwnicy. Odsunęła kilka luźnych, omszałych kamieni. Znalazła wnękę. Była pusta, ale jej kształt doskonale pasował do rozmiaru złotego krzyżyka. Nie było tu złota ani diamentów. Była tylko pustka, która jednak mówiła więcej niż setki dokumentów. Ignacy włożył tu swoje serce, które następnie wyjął, by przekazać je Stanisławowi, wierząc w jego obietnicę. Fakt, że Stanisław przyjął ten symbol, ale nie wyjawił prawdy, był najgłębszym ciosem. Magdalena poczuła na sobie ciężar historii. To nie był dom, który trzeba wyremontować, to była historia, którą trzeba naprawić. Wróciła na górę, do słonecznego salonu. Jadwiga siedziała przy stole, zamyślona. Znalazłaś to miejsce? Spytała Jadwiga, jej głos był zdziwiony. Znalazłam. Wnęka jest pusta. Stanisław go stamtąd wyjął. Tak. Tuż przed śmiercią Ignacego. Ignacy powiedział mu, że zabiera z dworu to, co było jego, ale zostawia miłość. I to jest najważniejsze. Nigdy nie chciał, by ten dom trafił do obcych rąk. Zaufał Stanisławowi, pomimo braku dokumentów. I to jest właśnie ta definicja dziedzictwa, podsumowała Magdalena. Zaufanie ważniejsze niż prawo. Minął tydzień pełen cichych, lecz intensywnych działań. Krzysztof, który jeszcze niedawno kłócił się o każdy centymetr prawnych zapisów, spędził ten czas w archiwum miejskim, nie szukając potwierdzenia swoich praw, lecz autentycznych dokumentów o Ignacym. Urzędnicy byli zdziwieni, widząc tak nagłą zmianę priorytetów Wójcika. Dzisiaj był dzień publicznego wyznania. Przed bramą dworu pod lipą zebrało się kilka osób z Brzuski Wielkiej. Plotka rozeszła się błyskawicznie. Krzysztof miał ogłosić renowację i coś więcej. Krzysztof stanął obok nowej, solidnej, dębowej tablicy, jeszcze zakrytej płótnem. Stał wyprostowany, ale widać było w nim pokorę, której nigdy wcześniej nie znał. Jadwiga stała obok niego, a Magdalena po drugiej stronie, trzymając w dłoni zwój starego pamiętnika. Moi drodzy sąsiedzi, mieszkańcy Brzuski Wielkiej, zaczął Krzysztof, jego głos był donośny. W ostatnim czasie w naszej rodzinie, po odejściu ojca Stanisława, narodził się spór o dziedzictwo tego domu. Spór, który wywodzi się z niepełnej prawdy i z naszej wiary w to, że tylko formalne dokumenty tworzą własność. W tłumie rozległy się ciche szmery.
Akt prawny mówi, że ten dom należy do rodziny Wójcików, kontynuował Krzysztof, wskazując na stare mury dworu. Ale historia serca mówi co innego. Mój ojciec, Stanisław, był zmuszony ratować dwór pod Lipą po pożarze w trudnych latach 50. Nie miał siły ani formalnych możliwości, by samodzielnie udźwignąć ten ciężar. Ktoś inny włożył w te mury swój pot, pieniądze i duszę. Wskazał na Jadwigę. Jadwiga, moja matka, ujawniła prawdę. Prawdę o Ignacym Pawłaku, prostolinijnym człowieku, który nie chciał ani sławy, ani formalnej własności. Chciał, by dwór pod Lipą przetrwał. W 1958 roku to Ignacy sfinansował i nadzorował odbudowę. To on jest prawdziwym, choć nieoficjalnym, budowniczym tego miejsca. Krzysztof pociągnął za sznurek. Płótno opadło, odsłaniając nową, wyrytą w dębie tablicę. Napis nie był długi, lecz potężny, odbudowany na fundamencie poświęcenia 1958 roku, ku pamięci Ignacego Pawlaka. Własność, serce, nie papier. Cisza. W Brzózce Wielkiej, gdzie honor był walutą, a historia rodzin świętością, ten gest był rewolucyjny. Ludzie znali Ignacego, pamiętali go jako cichego, pracowitego człowieka, który mieszkał w dworze do swojej śmierci, ale nigdy nie był postrzegany jako równy Stanisławowi. Starsza kobieta, ciotka z dalekiej rodziny, która pamiętała lata 50., otarła łzę. Ignacy, zawsze wiedziałam, że tu coś więcej było. Magdalena podeszła do tłumu. Trzymała w ręce otwarty pamiętnik. Dokumenty prawnie należą do nas, ale nasz obowiązek należy do Ignacego, powiedziała. Pamiętnik Ignacego będzie od dziś dostępny dla każdego, kto chce zrozumieć, czym jest prawdziwa miłość do domu i tej ziemi. Krzysztof poczuł, jak znika mu ciężar. Prawny akt własności, który jeszcze tydzień temu był źródłem pychy i konfliktu, stał się teraz jedynie narzędziem do zarządzania majątkiem. Prawdziwa wartość dworu pod Lipą leżała w uznaniu niewidzialnego długu. Jadwiga podeszła do tablicy. Delikatnie dotknęła wyrytego imienia Ignacy. Uśmiechnęła się. Czuła, że Stanisław, gdziekolwiek był, mógł w końcu odetchnąć. Jego honor, skompromitowany przez strach, został ostatecznie odkupiony przez odwagę jego dzieci. Rodzeństwo, które jeszcze niedawno stało po przeciwnych stronach barykady, teraz stało obok siebie, zjednoczone przez tę nową, moralną definicję dziedzictwa. Odkryli, że dom nie był tylko budynkiem, lecz złożonym splotem historii, poświęcenia i zobowiązań. Ich własność była powiernictwem, a nie przywilejem. Magdalena i Krzysztof spojrzeli na siebie. Nie było już miejsca na wzajemną podejrzliwość. Odziedziczyli dom, który wymagał nie tylko opieki materialnej, ale przede wszystkim moralnej. Co teraz zrobimy z tym wszystkim?
Zapytała cicho Magdalena, wskazując na dwór. Krzysztof objął ramieniem siostrę. Teraz? Będziemy żyć w prawdzie. Dwór pod lipą będzie stał, ale od teraz będzie symbolem nie tylko tradycji rodu Wójcików, ale też niezapomnianego długu wobec serca Ignacego Pawlaka. To jest nasz nowy fundament. W słońcu Brzuski Wielkiej dwór pod lipą stał mocno. Zewnętrznie nic się nie zmieniło, ale wewnętrznie, w sercach rodziny i na dębowej tablicy, historia została napisana na nowo. Prawdziwa właścicielka, Jadwiga, w końcu mogła spokojnie przekazać to miejsce nowemu pokoleniu strażników prawdy. Rodzinny spór, który groził rozłamem, zakończył się moralnym zjednoczeniem. Dwór pozostał w rodzinie, ale pojęcie rodziny i własności uległo bezpowrotnej, uzdrawiającej transformacji. Polub i dołącz do naszej ekipy.